Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić choinkę z pomponów na poszewce poduszki. Potrzebujemy do tego odpowiednią wełnę lub włóczkę, pistolet z klejem na gorąco, ostre nożyczki, oczywiście poszewkę. Tu wkładamy sobie deseczkę kuchenną, żeby nam się potem te pompony z klejem nie przykleiły na drugą stronę. I taka kuchenna łopatka też nam się przyda, bo na niej będziemy robić pompony. No i zabieramy się do pracy. Ja użyłam taką zieleń seledynową z tego względu, że ta wełna jest puszysta, a to jest coś w typie taka bawełna i ona już nie da takiego miłego efektu. Więc zabieramy się za pompony. Te seledynowe już mam. To mam jeden beżowy, który będzie jako pień choinki. Jeden zrobiłam i jeszcze Wam pokażę, jak te pompony robimy. Najpierw sobie ucinamy taką tej długości nitkę. Przeciągamy przez ten jeden ząbek i potem nawijamy. Tu przytrzymujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ja robię takich 15. Chyba 15 robiłam, już nie pamiętam tych okręgów. I jedną nitkę tak zsuwamy to. Jedną nitkę przekładamy z tej strony, tak po przekątnej i zawiązujemy supełek. Ściągamy całkowicie. Dobrze zaciskamy, robimy drugi supełek i mamy pomponik. I robimy kolejny. Tu będą nam potrzebne te trzy pomponiki. Tu przewijamy na środkowym zębie nitkę. O, mówiłam, że mocne nożyczki. Coś mi się już stępiły.
Przytrzymujemy tu palcem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tu robię 15, a przy seledynowej robiłam 25 okrążeń. Możemy więcej robić, zależy jakie chcemy te pompony. Suwamy troszkę to. Po przekątnej robimy supełek, zaciskamy porządnie i robimy drugi supełek i mamy pompona jeszcze nieskończonego. Pokażę zaraz co dalej. I tak, po okręgu rozcinamy wszystkie nitki. Sprawdzamy jeszcze sobie, przeczesujemy sobie nożyczkami i sprawdzamy, czy mamy wszystkie poprzecinane. Tak, tu mamy wszystkie przecięte. I teraz musimy poprzecinać wszystkie te niteczki, żeby nam stworzyło taki piękny pomponik okrąglutki. Rozkładamy jeszcze sobie pomponik w drugą stronę i wyrównujemy.
O, i mamy teraz takie dwa pomponiki. I robimy następny. Przecinamy wszystkie nitki w koło, po okręgu, po obwodzie okręgu. O tak. Sprawdzamy, czy wszystkie mamy przecięte. Tak, wszystkie. I wyrównujemy. Rozkładamy go w drugą stronę. Włączę sobie klej w tym czasie. Pistolet, żeby się nam nagrzewał. Jeszcze tu może troszeczkę. I mamy trzy pomponiki, które będą potrzebne do pnia choinki. Jeszcze sobie skończymy te dwa pomponiki. Rozetniemy. I teraz wyrównujemy.
Składamy w drugą stronę. O, i mamy pomponik kolejny. I jeszcze ten jeden zrobimy. <clears throat> Przeczesujemy, sprawdzamy, czy mamy wszystkie poprzecinane i wyrównujemy. I mamy kolejny pomponik. A tu mamy gotowe pompony, już zrobione do przyozdobienia poszewki. Teraz musimy sobie to przesunąć.
Damy sobie to tu bliżej. Stawiamy na środek. Obieramy środek. Tu zapas kleju, gdyby nam się skończył. Tak, obieramy środek choinki. I sobie układamy jeden, potem dwa pomponiki, trzy pomponiki, po jednym więcej, cztery pomponiki, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak. I jeszcze mamy 7. Tak będzie wyglądała moja choinka. A tu trzy pomponiki to jest pień choinki. Klej już nam się prawie rozgrzał, zaraz będziemy kleić. A z drugiej strony można sobie zrobić Mikołaja, czy gwiazdę sobie zrobić z czerwonej wełny. Będziemy mieli obustronną poszewkę. Jeszcze tak, jak przykleimy te pompony, to możemy sobie zrobić jeszcze maluśkie pomponiczki i dać tutaj, może ja potem dorobię, i dać między tym albo takie maluśkie w formie łańcucha porozkładać, albo maluśkie czerwone czy w innym kolorze i będą wyglądały jak bombeczki na choince. Ja tu chciałam taką, tylko żeby była taka choinka. Zobaczę jeszcze, bo może drugą zrobię z drugiej strony i z bombkami lub z łańcuchem. No zobaczę, pomyślę jeszcze nad tym, bo to w trakcie pracy nam przychodzą jeszcze różne pomysły. Dobra, jeden mamy, trzy mamy.
Albo jeszcze możemy dać tu jeden pomponik na górze. Może ze złotej wełny i będzie niby gwiazda na czubku choinki. Jedna, dwa pompony, trzy, cztery pompony. Następny rząd będzie 5 pomponów. Tak. Musimy nowy klej dać. Mamy 5. Teraz musimy troszkę deseczkę przesunąć, by nam się nic nie przykleiło do tamtej części. 3 i tu będzie 6. I ostatni rząd 7.
Sprawdzamy, czy mamy wszystkie przyklejone dobrze. O, co nam się nie trzyma. Jedna. Tą też możemy jeszcze poprawić. O, klej wchłonął. Gdzieś tu jeszcze słabo się trzymała. O, to możemy jeszcze podkleić. Sprawdzajmy, czy nam się wszystkie trzymają. O, tutaj też słabo. Klej wchłonął się w wełnę. Gdzieś tu jeszcze miałam słabo się. Tą chyba, tak. Że jeszcze podszewki nie, deseczki nie wyciągamy, aż wszystko nam się dobrze poprzykleja. Zaraz posprawdzamy. No, wszystkie nam się teraz trzymają. Wyciągamy deseczkę.
I mamy oto taką poszewkę świąteczną na poduszkę. Jeszcze gdzie nam jakaś wystaje dłuższa niteczka, bo może się dobrze nie obcięło, to przycinamy. Oj, przepraszam. I teraz tak, z drugiej strony możemy sobie zrobić Mikołajka, bo gwiazdkę lub takie śniegowe gwiazdki porozrzucać. To zależy od naszego pomysłu. I to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Jeśli film się podobał, proszę o lajki, o subskrypcję i zapraszam na następny. Dziękuję za uwagę. Pa, pa. Buziaczki dla wszystkich.